Wyobraź sobie, że twój bliski umiera, a ty przez wiele miesięcy przynosisz mu jedzenie i rozmawiasz z nim, jakby nadal żył. W kulturze, gdzie śmierć to nie koniec, ale największa impreza życia, pogrzeb może kosztować majątek, trwać tydzień, a kończyć się rzezią pięćdziesięciu bawołów. Witaj w Tana Toraja, miejscu, gdzie martwi nie umierają, a każdy pogrzeb to test wiary, prestiżu i miłości do przodków. Jeśli myślisz, że już nic cię nie zaskoczy, zostań. To, co zaraz usłyszysz, zmieni twoje spojrzenie na śmierć i życie. Zapraszam na film. W Indonezji, na wyspie Celebes lub jak mówią miejscowi Sulawesi, istnieje społeczność Toradżów, licząca prawie pół miliona osób. W większości wyznają oni chrześcijaństwo, ale wciąż silnie trzymają się wierzeń swoich przodków, określanych jako Aluk, co oznacza drogę, lub Aluk Todolo, czyli droga przodków. Dla Toradżów śmierć jest najważniejszym i najbardziej uroczystym wydarzeniem w życiu. Ich religia w oryginalnej formie już nie istnieje i została zmodyfikowana przez wpływ chrześcijaństwa oraz ograniczoną formę przekazu. Do czasu przybycia Holendrów Toradżanie nie byli zaznajomieni z pismem. Wiedza o rytuałach była więc przekazywana ustnie, z pokolenia na pokolenie. Niemniej jednak najmocniejszym elementem, który nadal przetrwał z tradycyjnych wierzeń, jest forma pogrzebu i związane z nią rytuały. Zwyczaje związane z pogrzebami są wciąż praktykowane, ale wpływ chrześcijaństwa spowodował również pewne zmiany. System wierzeń Alukta składa się z szacunku dla czterech głównych aspektów. Aluk, czyli wymogi rytualne. Pemali, czyli zakazy, w tym te związane z żałobą, w tym zakaz jedzenia ryżu, zasady małżeńskie oraz zakaz kazirodztwa. Sangka, właściwa kolejność wymagana przy przeprowadzaniu ceremonii, budowaniu domów czy rytuałów związanych z agrokulturą oraz Sanda Sulunna, co znaczy dosłownie wszystkie rzeki, który to aspekt obejmuje wszystkie powyższe elementy i można go uznać za ścieżkę do odpowiedniego życia. Wszystkie razem reprezentują Sukuran Aluk, zasady dane ludziom przez Puang Matua, czyli najwyższego Boga, według starych wierzeń. Alukta to system wiary bez świątyń, świętych tekstów lub spisanej doktryny religijnej. Toradżowie kategoryzują swoje rytuały na dwa rodzaje. Rytuały wschodzące, czyli Aluk Rampe Matallo. To rytuały płodności związane z życiem, których celem jest poprawa jakości życia ludzkiego, zwierząt i roślin. Rytuały plonów, ozdrowienia, cykl życia, takie jak pierwsze obcięcie włosów u dziecka czy ślub, a także inauguracja wybudowania nowego domu.
Natomiast rytuały zachodzące, czyli Aluk Rampe Matampu, dotyczą śmierci i zawierają procedury pogrzebowe oraz ceremonie dla przodków. W kulturze Toradżów ryż jest związany z rytuałami wschodzącymi, dlatego żadne obrzędy pogrzebowe nie powinny się odbywać między siewem a zbieraniem ryżu. Ceremonia pogrzebowa jest kluczowym obrządkiem w kulturze Toradżan i stanowi ważny element ich tożsamości. Według tradycyjnych wierzeń jej celem jest uhonorowanie zmarłego oraz zapewnienie mu bogactwa i pomyślności w zaświatach. W zależności od zamożności rodziny ceremonie mogą być proste lub bardziej uroczyste. W przypadku najbiedniejszych zmarły przetrzymywany jest zwykle jeden dzień, a podczas obrzędu szlachtuje się przynajmniej jedną świnię. W przypadku nieco zamożniejszych zabija się jednego byka i jedną lub kilka świń, a ceremonia trwa od pięciu do siedmiu dni. Podczas prostych ceremonii uważa się zmarłego za martwego od początku, natomiast w przypadku bardziej uroczystych obrządków traktuje się go jak chorego, aż do otrzymania właściwego pochówku. Zwykli ludzie oraz niewolnicy tradycyjnie nie mieli dłuższej niż jednodniowej ceremonii pogrzebowej, chyba że udało im się zabić dodatkowego byka. Wtedy mieli prawo do trzydniowego obrzędu. Dla zmarłych dzieci przed ząbkowaniem przewidziana jest specjalna procedura. Ich ciała są umieszczane w wydrążonej dziurze w żywym drzewie, aby stały się częścią natury. Wierzy się, że drzewo wchłania ciało i dusza staje się częścią natury. W jednym drzewie może być pochowanych wiele zmarłych dzieci. Ceremonie wyższego rzędu, przeznaczone tradycyjnie dla lokalnej arystokracji, dzielą się na dwie fazy. Niektóre odbywają się niezwłocznie po śmierci krewnego, inne mogą się opóźnić nawet o miesiące lub lata, czekając aż rodzina zgromadzi odpowiednie środki finansowe. Koszty pogrzebu mogą być niewiarygodnie duże. Jeden bawół, kluczowy element rytuału, zależnie od umaszczenia, kształtu rogów i innych cech, może kosztować od pięciuset do nawet dziesięciu tysięcy dolarów. Bawołów ginie w trakcie ceremonii dziesięć, dwadzieścia czy nawet pięćdziesiąt. W przekazach ustnych zachowały się historie o niektórych pogrzebach członków rodziny rządzącego domu Nangala, którzy złożyli aż czterysta bawołów w ofierze w trakcie ceremonii. Kiedy ceremonia jest odłożona w czasie, nieboszczyk jest przez ten czas przechowywany w domu i jak wspomniałem wcześniej, jest traktowany jako ciężko chory. Dlatego przebywa w osobnej izbie, a rodzina odwiedza go, a nawet przynosi mu systematycznie posiłki i napoje. Aby zapobiec gniciu, jego ciało jest w takim wypadku poddawane balsamowaniu. Obecnie używa się do tego formaldehydu. Wcześniej wędziło się je mieszanką igieł sosnowych, cytrusowych i innych aromatycznych liści. W dawnych czasach złożone ceremonie były zarezerwowane tylko dla wysoko urodzonych, ale dzisiaj osoby z klasy średniej również je organizują, podnosząc w ten sposób prestiż rodziny. Elementy wymagane podczas pogrzebu to między innymi dzielenie ofiarnego mięsa z bawołów i świń na specjalnie do tego wybudowanej platformie, wybudowanie trupiej wieży o nazwie Lakkean, przeprowadzenie drugiego etapu uroczystości na specjalnym terenie poza wsią, wykorzystanie specjalnych bębnów, Wyrzeźbienie drewnianej podobizny zmarłego o nazwie Tau Tau oraz wzniesienie megalitycznego pomnika. Cały rytuał pogrzebowy trwa od kilku do kilkunastu dni, w zależności od zamożności rodziny. Zaczyna się od zebrania gości, w specjalnie do tego przygotowanych spichlerzach ryżowych i bambusowych wiatach. Mistrz ceremonii wita zgromadzonych gości, a następnie starsi z rodziny tańczą wokół trumny. Po tańcach ksiądz wygłasza kazania, jako że Toradżanie mieszają rytuały przodków z chrześcijaństwem. Gdy kazanie się zakończy, następuje kolejny etap tańców rytualnych, po których rozpoczyna się radosny pochód z trumną przez wieś. Pogrzeby Toradżan nie są przygnębiające, a nawet słowo określające ten obrzęd to pest, czyli impreza, a nie aciara, czyli ceremonia. Mistrz ceremonii dba o radosną atmosferę, a całość bardziej przypomina festiwal niż pogrzeb. Po procesji trumna jest umieszczana w trupiej wieży, potem zaczyna się rytualny ubój bawołów i innych zwierząt. Przed złożeniem bawołów w ofierze często odbywają się między nimi walki. Bawoły są tak istotne, ponieważ zgodnie z dawnymi wierzeniami towarzyszą one zmarłemu w drodze do Puja, będącego królestwem dusz. Im więcej bawołów zostanie ubitych w czasie ceremonii, tym lepiej będzie się zmarłemu wiodło w zaświatach i szybciej się do nich dostanie. Pogrzeby zwykle odbywają się popołudniami, a tancerze mabong odprawiają swoje tańce i śpiewy do samego rana, opowiadając historię o zmarłym. Ostatniego dnia ceremonii trumna ponownie wśród okrzyków i śpiewów wędruje do miejsca spoczynku. Tradycyjnie ciało było chowane w jaskiniach lub skałach. Obecnie ciało zazwyczaj spoczywa na chrześcijańskim cmentarzu. Po pogrzebie goście spędzają noc w domu zmarłego, śpiewają, grają w karty i piją palmowe wino. Tradycyjna nazwa dla domów mieszkalnych Toradżów to Tongkonan. Są one zamieszkiwane przez jeden klan lub rodzinę. Pogrzeby są momentem, kiedy aktywowane są wszystkie relacje jednego Tongkonanu i są okazją do wykazania i podniesienia swojego statusu społecznego. Dawniej pogrzeby Toradżów były przeznaczone tylko dla rodziny i dalszych czy bliższych krewnych. Od kiedy na wyspie pojawili się turyści, a w latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych przyjeżdżało tu nawet dwieście tysięcy osób rocznie, a Tana Toraja była drugą największą atrakcją Indonezji po Bali, pogrzeby stały się również atrakcją turystyczną. I można w nich uczestniczyć, co mieszkańcy przyjmują z ciepłem i gościnnością. Aby w nich uczestniczyć, należy na własną rękę znaleźć miejsce pochówku, rozmawiając z lokalną społecznością, albo skorzystać z wielu dostępnych ofert lokalnych przewodników, którzy za opłatą zaprowadzą nas w miejsca aktualnie odbywających się pochówków na wyspie. A gdzie dokładnie mieszkają Toradżanie? Oto mapa Indonezji. Tutaj mamy Celebes i zaznaczony na szaro Kabupaten Tana Toraja, będący częścią prowincji Celebes Południowy. A teraz jak zwykle czas na naukę języka.
Pemakaman, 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 czyli po polsku pogrzeb. Nie opóźniaj pogrzebu babci, bo Polska to nie Tana Toraja. Jangan tunda pemakaman nenekmu, karena Polandia bukan Tana Toraja. Zachęcam do oglądania poprzednich filmów. Na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia wkrótce. Siema!